Witajcie w kolejnym odcinku Zdrowomanii. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ortokorekcji, czyli o czymś, co sama prywatnie przetestowałam i chętnie powiem Wam o moich wrażeniach, ale nie tutaj. Tutaj będę rozmawiać ze specjalistą, optometrystą Magdaleną Dudą i u siebie na kanale opowiem o swoich doświadczeniach z ortokorekcją. Już Was zapraszam na ten film, a tutaj zadam kilka pytań specjaliście. W ogóle na początku może przybliżmy, kim jest optometrysta, bo może nie wszyscy znają tę specjalizację.
Tak, optometrysta to specjalista, który głównie zajmuje się badaniem wzroku, no i właśnie doborem albo miękkich, albo twardych soczewek kontaktowych lub doborem okularów korekcyjnych.
Czyli kiedy chcemy dobrać okulary albo soczewki, to lepiej udać się do optometrysty.
Dokładnie tak.
Dobrze, a teraz zajmijmy się ortokorekcją. Wydaje mi się, że dla niektórych będzie to brzmiało dosyć egzotycznie, nie, że wiele osób nie kojarzy w ogóle tej metody, więc może powiedzmy na początku, co to jest.
Tak, y, ortokorekcja jest metodą korygowania krótkowzroczności, czyli wady wzroku, przysłowiowych minusów, jak to najczęściej pacjenci nazywają. Natomiast jeżeli chodzi o samą wadę, możemy ortokore- soczewkami ortokorekcyjnymi skorygować wadę do około pięciu i pół dioptrii i niewielki astygmatyzm na przykład do około półtorej dioptrii. Jak to się wszystko odbywa? W przypadku ortokorekcji używamy tutaj twardych, gazoprzepuszczalnych soczewek, które za-, których zadaniem jest wymodelowanie rogówki. Dzięki temu pacjent, jak wstaje rano, zdejmuje takie soczewki, ponieważ tych soczewek używamy w trakcie snu. Po ich zdjęciu rano widzimy już wyraźnie, co najważniejsze, nie musimy już zakładać ani okularów, ani soczewek miękkich, po to, żeby dobrze widzieć w ciągu dnia.
Brzmi jak magia, <laughs> ale to czysta nauka. A jak wygląda takie badanie, do które, które tak jakby pozwala dobrać soczewki? Czy ono jest bardziej skomplikowane od takiego tradycyjnego badania do okularów albo z innych soczewek zwykłych?
To znaczy tak, na samym początku robimy zwykłe badanie wzroku po to, żeby sprawdzić, jaką pacjent ma wadę wzroku. Później robimy badanie w lampie szczelinowej, czyli głównie oglądamy rogówkę, spojówkę, rzęsy, powieki, aby wykluczyć jakiekolwiek przeciwwskazania, które mogły pacjenta skreślić z noszenia takich soczewek. Kolejnym badaniem jest topografia rogówki. Bardzo ważne badanie, ponieważ tak naprawdę na podstawie topografii, znając krzywiznę rogówki, jesteśmy w stanie dopiero dobrać soczewkę ortokorekcyjną. Dlatego, że zadaniem soczewki ortokorekcyjnej jest trzymać się na środku rogówki, no a nie znając krzywizny, nie jesteśmy w stanie określić, która soczewka u danego pacjenta leżałaby najlepiej.
Ja przechodziłam przez te badania, <laughs> ponieważ jak już wspomniałam, tutaj też pani Magda dobrała dla mnie soczewki i ja je testuję i nigdy nie czułam się tak dokładnie przebadana, jeżeli chodzi o badanie oczu, więc tutaj faktycznie jest, jest to dosyć szczegółowe. A wspomniała Pani o przeciwwskazaniach. Jakie mogą być przeciwwskazania do noszenia soczewek twardych?
Mm, oczywiście tak. Jeżeli chodzi o sam wiek, to jakby można powiedzieć, że to nie jest przeciwwskazaniem. Jeżeli chodzi o górną granicę, to każdy pacjent w wieku nawet pięćdziesięciu paru lat czy starszy może korzystać z metody ortokorekcji.
Natomiast ważne jest to, że ortokorekcję można również zastosować u dzieci. Tutaj jakby można powiedzieć, wiek nie jest takim najważniejszym kryterium, bo ważne jest to, żeby dziecko miało jakąś motywację do noszenia soczewek, żeby chciało oczywiście w takich soczewkach sypiać. Jeżeli chodzi o inne przeciwwskazania, no to ogólnie związane tutaj z chorobami oczu. Głównie na przykład stożek rogówki, zaćma, jaskra, czy też jakieś zapalenia bakteryjne, wirusowe rogówki, zapalenia powiek i tym podobne.
A komu w szczególności polecałaby Pani taką metodę?
Myślę, że tak naprawdę jeżeli chodzi o osoby dorosłe, to głównie sportowcom, osobom, które lubią aktywnie spędzać, e, czas, czyli na przykład pływając, e, nurkując, e, czy też, e, na przykład jeżdżąc na nartach. No, często mamy też pacjentów strażaków na przykład, tak, czyli bokserów. Także jeżeli chodzi tutaj o tą grupę, jest naprawdę ona bardzo szeroka. Tym bardziej, że czasami przychodzą do nas pacjenci również, którzy mają problemy z funkcjonowaniem w zwykłych miękkich soczewkach, a okularów nie chcą na przykład nosić, ale warunki pracy na przykład zapylone, czy też włączona ciągle klimatyzacja nie pozwala na noszenie takich zwykłych soczewek miękkich. Wówczas jakby muszą się zdecydować albo, e, zwykłe okulary, albo szukanie innej alternatywy, żeby tą wadę sobie skorygować.
No i to jest super, że w ciągu dnia oko jest wolne. A, <laughs> tak, a przy zwykłych, miękkich soczewkach po pierwsze niektórzy się obawiają, że im wypadnie.
Dokładnie tak.
Ja na przykład bym się tego obawiała przy niektórych aktywnościach. Albo pływanie to chyba też nie jest zbyt dobra opcja w zwykłych, miękkich soczewkach.
Dokładnie, dlatego że jednak w różnych zbiornikach wodnych, czy to na basenie, czy nie wiem, pływając w morzu, no jednak tych drobnoustrojów w wodzie jest mnóstwo i jest ryzyko, że jakaś infekcja może wdać się wtedy do oka. Natomiast w głównej mierze chyba ortosoczewki również są polecane dzieciom ze względu na to, że, e, zatrzymują progresję wady. A to jest bardzo istotne, wiadomo, dziecko w pewnym okresie życia rośnie najbardziej, wtedy też ta wada nam postępuje.
Mhm.
Więc tutaj stosowanie takich soczewek jest najbardziej wskazane.
I też mówiła mi Pani podczas jednej z moich wizyt, że niektórzy rodzice żałują wręcz, że tak późno się dowiedzieli o tej metodzie, bo jest już za późno, aby stosować ortosoczewki i za późno, aby tym samym powstrzymać trochę wadę.
Dokładnie tak. Dlatego, że tak jak mówię, ortokorekcja jest mniej więcej do pięciu i pół dioptrii. Oczywiście są przypadki takie, gdzie ta wada jest wyższa u dzieci i korygujemy na przykład część soczewkami, ale resztę niestety trzeba i tak dokorygować okularami albo soczewkami miękkimi.
Mhm. A wróćmy jeszcze do tych soczewek miękkich, do takiego porównania, bo soczewki miękkie nosimy też przez nawet kilkanaście godzin dziennie, tak? Czy to chyba też nie jest zbyt dobre dla oczu? W ogóle tak porównajmy te soczewki jedne z drugimi.
Dokładnie. To pierwsza, najważniejsza kwestia, bo, e, często pacjenci jak podczas doboru tutaj siedzą, to twierdzą, że no dobrze, a jaką soczewkę, jakiej mocy pani mi dobrała? No i to jest najważniejsze, że soczewka ortokorekcyjna nie ma żadnej mocy w przeciwieństwie do soczewki miękkiej. Czyli to nie jest tak, że jak soczewka miękka ma moc minus cztery, to taką samą dobieramy soczewkę ortokorekcyjną. Soczewka ortokorekcyjna ma specjalny kształt, jest trzykrzywiznowa i te trzy parametry właśnie opisujące krzywizny zawsze są jakby identyfikacją każdej soczewki.
I tak naprawdę w przypadku soczewki miękkiej, no średnica też jest taka soczewka dużo większa niż soczewka ortokorekcyjna, więc dotlenienie rogówki też jest zupełnie inne. Tak naprawdę to, co też Pani powiedziała, ważne jest to, ile nosimy soczewki miękkie. No zazwyczaj nikt z nas tych soczewek miękkich przez te siedem osiem godzin w ciągu dnia nie nosi, tylko to jest zazwyczaj kilkanaście, czasami nawet słyszę szesnaście, czasami czternaście. No i to jest normalne, jeżeli ktoś wychodzi rano do pracy, wraca wieczorem, no to te czternaście czy szesnaście godzin na pewno będzie w takiej korekcji. Soczewkę ortokorekcyjną wystarczy założyć na siedem osiem godzin i to nam w zupełności wystarcza. Tak jak Pani też wspomniała wcześniej, oko w ciągu dnia jest zupełnie uwolnione od korekcji, czyli to też jest duża wygoda dla pacjentów, szczególnie aktywnych, czyli o tym, co mówiliśmy już wcześniej, tak, to jest bardzo istotna i ważna rzecz.
Mhm. A soczewki miękkie wymieniamy albo codziennie, albo są też miesięczne, z tego co kojarzę, natomiast te wystarczają nam na rok albo nawet dwa, więc jak o nie dbać, czy w jakiś sp- specjalny sposób musimy je pielęgnować, aby wystarczyły nam na tak długo?
Tak, tutaj jeżeli chodzi o pielęgnację soczewek twardych, no trzeba do tego się jakby przykładać i tego pilnować, ponieważ tak naprawdę od nas zależy, jak długo taką soczewkę będziemy użytkować. Jeżeli chodzi o soczewki miękkie, no to jeżeli są jednodniowe, to wiadomo, po, w ciągu dnia, jeżeli już użytkujemy soczewkę, wieczorem po prostu ją wyrzucamy. Jeżeli chodzi o dwutygodniowe czy miesięczne, to stosujemy odpowiedni płyn do przechowywania. W przypadku natomiast soczewek twardych używamy mydełka do czyszczenia i płynu do przechowywania. Soczewki czyścimy mniej więcej co dwa dni, mechanicznie pocierając powierzchnię soczewki i później normalnie przechowujemy w płynie w ciągu dnia, czyli to jest zupełnie odwrotnie niż w przypadku miękkich. Natomiast taka pielęgnacja pozwala nam na to, jeżeli oczywiście jesteśmy regularni w pielęgnowaniu, systematyczni, jeżeli soczewki nie prasujemy, to spokojnie rzeczywiście ona może nam nawet służyć do dwóch lat.
Mhm. Ja też powiem z perspektywy pacjenta, że ja się bardzo bałam zakładania <laughs> tych soczewek, ale okazuje się, że nie jest to wcale problematyczne, że nie trzeba później też przy wyjmowaniu dłubać sobie w oczach, bo jest taka fajna przystawka i to jest totalnie bezproblemowe, ale o tym wszystkim opowiem w swoim filmie, więc tutaj już nie będę się wtrącać. A jeszcze tylko zapytam, jak długo utrzymuje się efekt po takim całonocnym, ośmiogodzinnym, bo na tyle mniej więcej trzeba założyć soczewki na noc noszeniu.
Właśnie, jeżeli śpimy te siedem osiem godzin, to tak naprawdę zależy to od pacjenta i od jego wady. I od podatności rogówki na odkształcenie, czyli tych czynników jest dużo więcej niż na przykład sama wada wzroku. I tak naprawdę u niektórych pacjentów efekt utrzymuje się nawet do czterdziestu godzin. Czyli teoretycznie powinni zakładać nawet soczewkę co dwa, niektórzy co trzy dni. Natomiast to jest uwarunkowane tylko i wyłącznie rogówką. Może mogę powiedzieć tylko tyle, że z własnego doświadczenia wiem, że jednak u pacjentów, którzy mają wyższą wadę, około minus czterech czy minus pięciu, tą soczewkę zazwyczaj zakłada się codziennie na noc.
Żeby efekt oczywiście był zadowalający i żeby kolejnego dnia nie było takiej sytuacji, że jednak widzimy słabiej i jest problem.
Mhm. Wszystko pięknie. A teraz może przejdźmy do ewentualnych minusów. Czy są jakieś powikłania możliwe przy takich soczewkach?
Jeżeli chodzi o tutaj o soczewki twarde, ortokorekcyjne, tak naprawdę wszystkie powikłania są takie same jak i w soczewkach miękkich i są one no, głównie związane z czyszczeniem soczewek i dbaniem. Wiadomo, jeżeli będziemy zakładać brudnymi rękoma soczewki, zdejmować, nie przywiązywać uwagi do higieny rąk przede wszystkim i do higieny soczewek, to wiadomo, że możemy się nabawić jakiegoś zapalenia spojówek lub innych schorzeń.
No, czyli tutaj dokładnie tak samo jak przy zwykłych soczewkach. I te zmiany w rogówce też są odwracalne, tak jakby, więc tam nie ma jakiejś strasznie dużej ingerencji.
Dokładnie, bo musimy pamiętać o tym, że tak naprawdę soczewka ortokorekcyjna działa w warstwie tylko nabłonka rogówki, czyli najbardziej zewnętrznej części rogówki. I to jest tak naprawdę ucisk rzędu kilku mikrometrów, czyli to jest bardzo malutko, tak? Więc tak naprawdę ta metoda też jest odwracalna zupełnie, czyli w momencie, kiedy przestajemy spać w soczewkach, wszystko wraca do normy i z powrotem mamy oczywiście swoją wadę wzroku i możemy korzystać tak z okularów czy soczewek miękkich.
To jeszcze jedno pytanie. Czy jest możliwe, że na kogoś ortokorekcja nie zadziała i co w takiej sytuacji?
Rzadko rzeczywiście zdarzały się takie przypadki, że ortokorekcja nie działała, czyli mimo iż zwiększaliśmy soczewkę na większy docisk, mimo iż pacjent nosił ją dwa tygodnie, trzy, to efektów praktycznie żadnych nie było. Natomiast jest to uwarunkowane najprawdopodobniej podatnością rogówki na odkształcenie się. Wiadomo, jeżeli soczewka nada rogówce odpowiedni kształt i po zdjęciu zaraz rogówka wróci praktycznie do swojego pierwotnego kształtu sprzed założenia soczewki, to wiadomo, wada również wraca. Bo tak jak mówiliśmy na samym początku, zadaniem soczewki jest wymodelować i nadać rogówce odpowiedni kształt. A wiadomo, jeżeli po zdjęciu rogówka nie będzie trzymała kształtu, no to wiadomo, wada również powróci.
Mhm. I co wtedy?
W tym momencie musimy jakby wrócić z powrotem do okularów miękkich albo szukać innej alternatywy, do okularów czy soczewek miękkich, tak? Albo szukać po prostu zupełnie innej alternatywy korekcji. I ważne jest to, że w przypadku sytuacji, kiedy u pacjenta ortokorekcja nie działa, tak? Nie mamy żadnych efektów, takie soczewki można spokojnie zwrócić i szukamy po prostu innego rozwiązania, tak żeby pacjentowi pomóc, żeby takich okularów w jakiś sposób się pozbył. Jeżeli całe życie na przykład dziecko jest związane z okularami, później oczywiście, jeżeli jest przygoda z soczewkami, no to jest lepsze widzenie, tak i chciałoby rzeczywiście widzieć tak na co dzień bez okularów, to próbujemy po prostu soczewek miękkich.
Mhm. To u Państwa jest taka polityka, że jest możliwość zwrotu, a w innych salonach no to nie wiemy tego, <laughs> także to na wszelki wypadek zaznaczamy. Dobrze, ja dziękuję bardzo za rozmowę, a Was zapraszam też na mój film na moim kanale. Wyjedzie Wam tutaj podlinkowany, będziecie mogli zobaczyć i posłuchać, jak to wygląda z perspektywy pacjenta, czyli jakie są moje doświadczenia z soczewkami. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia. <laughs>